Dziś znów trochę Włoch, pasta all'arrabbiata. Wlej na patelnię sporą ilość oliwy z oliwek, dodaj łodygi pietruszki i zmiażdżone ząbki czosnku. Pozostaw na chwilę, aby olej nabrał smaku. Dodaj świeże, suszone lub marynowane papryczki chili, do tego jeden roztarty lub przeciśnięty przez praskę ząbek czosnku i podsmaż w bazie. Następnie dodaj jedną puszkę włoskich pomidorów, jeśli masz całe, możesz je najpierw rozgnieść. Zacznij gotować makaron. Ja użyłem tego rodzaju, Vesuvio. Ustaw minutnik na osiem minut. Do gotowego sosu wlej jedną chochlę wody z makaronu zawierającej skrobię i przełóż cały makaron. Dodaj jeszcze jedną chochlę wody z makaronu i gotuj makaron w sosie przez około trzy minuty. Mieszaj lub podrzucaj, w zależności od tego, co potrafisz. Posiekana natka pietruszki, a w zależności od regionu Włoch nie dodaje się w ogóle sera. W niektórych miejscach dodaje się pecorino, a w innych parmezan. W domu zrób to według własnego gustu. Z serem podrzuć jeszcze kilka razy, uzyskasz kremową konsystencję. A jeśli z jakiegoś powodu dla jakiegoś eksperta od kuchni włoskiej to znowu nie jest pasta all'arrabbiata, to kurde śmiało mów na to pasta al gore albo pasta al Pacino. Mi to wszystko jedno na razie.